Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim pierwszego maja. Tutaj robię sobie właśnie przeglądy. Sprawdzam nastroje rojowe. W tym, w tym ulu jest ok. Przedtem ściągnąłem miodnie. Zobaczyłem, jak tam pszczoły. Kilka miseczek mateczni-, matecznikowych znalazłem, ale nie zaczerwionych, więc, więc pościągałem. Myślę, że będzie ok. Pszczoły mają jeszcze trochę miejsca. Ściągnąłem też im te wylotki, znaczy te zakładki na wylotki, także będzie wentylacja jeszcze lepsza w ulu. Zobaczcie, jak wygląda miodnia. Tak wygląda jedna z ramka, z ramek. Tyle miodu już pszczoły, pszczoły przyniosły. No trochę tego jest. Coś tam myślę, że uda się z tego ula wybrać. Trochę pszczoły to nabudowały, trochę sobie dziwnie, no ale tak zrobiły, to tak mają. Tu kolejne ramki, ale już im tego, tego nie chcę. Nie chcę wyciągać. Tutaj za dużą przerwę zrobiłem i przez to pszczoły tak wybudowały dziwnie, ale jest ok. Także tak wygląda, wygląda ten ul. Dobra, ja zabieram się za kolejne, bo czasu niewiele. Mamy pierwszy maj, chyba już to mówiłem, godzinę około dwunastej. Ok, i kolejny ul. Jak to widać, jest ok. Szukam sobie właśnie tu też mateczników. Tam dwie ramki sobie już prze-, przeglądnąłem, przełożyłem do, e, do korpusu pustego, żeby mieć więcej miejsca. Zobaczcie, tutaj cała ramka zaczerwiona pięknie. Szukamy mateczników. Tu jakiś jest, ale to prawdopodobnie będzie pusty. Mam taką nadzieję i jest pusty. Jakaś miseczka matecznikowa z drugiej strony. Z drugiej strony jest ok. Z drugiej strony jest ok. I wyciągniemy sobie jeszcze jedną ramkę. Zobaczymy, co słychać tutaj. Też tutaj nic niepokojącego. Jak na moje niedoświadczone oko, to nie widzę. Czerw trutowy u góry, tutaj cała ramka zaczerwiona. Czerw już niedługo będzie czerwiem na wygryzieniu. Więc wydaje się, że tutaj też tego nastroju rojowego w jakiejś takiej postaci, który by mógł zagrażać wyrojeniu się w najbliższym czasie, to aktualnie, aktualnie nie ma. Zobaczmy jeszcze tu. Jest tu starsza ramka.
Z drugiej strony też raczej tutaj są jakieś komórki, ale to jest czerw, czerw trutowy. Dla pewności. Wygląda na to, że jest, że jest ok również i w tym ulu. Jeszcze może tą rameczkę. Tutaj też czerw. Dajcie znać, czy widzicie tu coś niepokojącego. Ale ja, moim niedoświadczonym okiem, myślę, że jest, że jest ok. Dobra. Przejdziemy za chwilę do następnego ula. A ja ten sobie poskładam w spokoju. Zobaczcie, jesteśmy przy kolejnym ulu. Robię sobie przeglądy. Tutaj mamy ramkę, ramkę pracy. Też w tym ulu miseczki matecznikowe jakieś, jakieś były, ale też nie pozaczerwiane, więc myślę, że jest, że jest ok. Tak wygląda ramka, ramka pracy odbudowana przez pszczoły. Tu jest kolejna ramka odbudowana, cała zalana akurat pokarmem, bo to są już te dwie ramki skrajne. Tutaj jeszcze pszczoły mają trochę do odbudowania, ale to i dobrze. Niech mają zajęcie. Ok, i jeszcze ostatnia rameczka, sprawdźmy. Tutaj też pokarm i pierzga. Druga strona jeszcze nie zagospodarowana, jest trochę pokarmu. Ok. Składamy ul. Też jest, jest ok. W najbliższym czasie nie powinno być problemu z wyrajaniem się tej, tej rodzinki.
Tutaj wam jeszcze pokażę, bo tutaj gdzieś miałem matkę, delikatnie ją sobie odłożyłem. O, widzicie, jest mateczka. Nie wiem, czy ją tu widać, czy nie. Proszę bardzo, chodzi sobie mateczka z opalitkiem zielonym i składa jajeczka. Delikatnie, żeby ją gdzieś tutaj nie zgnieść. Ramki hoffmanowskie są fajne z tego względu, że, że właśnie te odstępniki już od razu na nich są, więc, więc jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się zgniecie, że się zgniecie pszczoły. Tutaj też cała ramka zaczerwiona. Ok, i też wędruję sobie do, do ula. Ok, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest dziesięć ramek, więc kolejny, kolejny ul mamy załatwiony. Ok, jesteśmy przy kolejnym ulu i tu też ciekawa sytuacja. E, znalazłem tutaj jeden, e, kilka mateczników. W jednym e, mateczniku było już jajeczko złożone przez matkę. Więc no wy, wyciąłem ten matecznik, dałem tutaj ramkę z węzą, dam pszczołom jeszcze ramkę pracy, żeby miały co robić. No i trzeba będzie kontrolować tą rodzinkę, jak ona tutaj się będzie, będzie zachowywać. I czy będzie dalej myśleć o wyrojeniu, czy nie, ale myślę, że tutaj na tak wczesnym etapie ten nastrój rojowy żeśmy, żeśmy złapali, więc że uda się tą rodzinkę wyprowadzić z tego nastroju. Mam taką nadzieję. No a jak będzie, no to się przekonamy, przekonamy w następnych, następnych filmach. Tutaj miejsce robię, bo tutaj mam ramkę. Tutaj miałem gdzieś ramkę z matką. Bym wam ją pokazał, jakby gdzieś tutaj, jakby gdzieś tutaj się kręciła.
No, gdzie jesteś? Przed chwilą ją tutaj widziałem. Jest. Widzicie? Tutaj sobie z dziewięćdziesiąt dwa z czerwonym opalitkiem. Widać, jest mateczka. Poniszczyłem im mateczniki. Tutaj są jeszcze, ale to są, to jest czerw trutowy. Więc tutaj nie ma, nie ma problemu. Ok, także mateczkę zaraz włożymy. Tylko żeby bezpiecznie ją włożyć, to zrobimy jeszcze taki myk, że najpierw wyciągniemy tę ramkę, albo tę ramkę, bo ona z tamtej strony, więc tą sobie wyciągniemy, bezpiecznie włożymy matkę i później włożymy kolejną ramkę. Ok, a rameczka z matką jest. Piękna mateczka. Oczywiście delikatnie, bo to ma ramkę z matką, więc żeby jej tam nie, w żaden sposób nie uszkodzić. Teraz pójdzie ta rameczka. I mają tutaj węz-, mają tutaj węzę, ramkę z węzą i ramkę pracy, więc myślę, że mają co robić w każdym razie. Ok, ja składam ten ul, tam te ramki przeniosę na górę do miodni. Jedna jest ramka z czerwiem, a druga ramka taka odbudowaną węzę. Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim. Mamy dzisiaj trzeciego maja, święto, majówka. Ja porobiłem przeglądy dwa dni temu i takie chciałem podsumowanie zrobić, bo trochę tam ponagrywałem. Znalazłem mateczniki w dwóch ulach i to są te ule, które wydaje mi się, że się mogły wyroić. Więc z tego, co mi pisaliście, może być tak, że matka jeszcze po prostu z tego matecznika się nie wylęgła, a rój już z niego, z niego wyszedł. Tak podejrzewam, że tak, tak mogło być, bo przeszukałem te dwa ule. To był ten i chyba tamten. Przeszukałem te dwa ule i no i matki, i matki nie znalazłem. Mateczniki znalazłem też w tym ulu, więc, więc nie wiem, też matki nie znalazłem, więc Więc nie wiem, co to, co to by mogło oznaczać. Może po prostu na tej matki ja po prostu nie, nie umiem, nie umiem zauważyć, albo tej matki po prostu w ulu nie ma i pszczoły, i pszczoły sobie próbują wychować nową matkę. No tu będzie trzeba kontrolować te ule, gdzie znalazłem mateczniki. Pozostałe ule fajnie się rozwijają. Nastrojów rojowych na ten czas, na ten czas jakichś bardzo intensywnych nie ma. Są jakieś miseczki matecznikowe, ale, ale nie pozaczerwiane, które po, pousuwałem. W tych ulach, których znalazłem mateczniki, po jednej ramce z takimi z matecznikami, poprzenosiłem do moich odkładów. Więc może nie będę musiał kupować, kupować matek, być może wygryzą się z tych mateczników, to też będę sobie, to też będę sobie kontrolował. Pierwszy raz taki eksperyment sobie zrobiłem na pasiece, poprzekładałem z tych uli właśnie, gdzie te, gdzie te mateczniki były po jednej ramce, poprzekładałem do odkładów, no i, i zobaczymy. Pousuwałem też pszczołom te zatwory, poszerzyłem im wylotki, tak żeby miały większy, większą wentylację w ulu i to też podobno pomaga na to, że, że pszczoły wtedy mniej myślą o rojeniu, bo po prostu ta wentylacja jest lepsza. Jak widzicie, burza idzie w Beskidzie Niskim. Tutaj pszczoły działają bardzo prężnie, no bo chcą przed tą burzą, przed tą burzą zdążyć. I takie to właśnie są wiadomości z pasieki ode mnie. No, będziemy, będziemy to wszystko sprawdzać, jak te nastroje rojowe się będą dalej kształtować i czy jakieś kolejne rojki, rójki wyjdą z tych moich uli, czy nie. Mam nadzieję, że już ich nie wejdzie zbyt dużo, bo mam jeszcze jeden, jeden ul zapasowy, a jak wyjdą kolejne, to, to już nie będę miał ich gdzie po prostu do tych uli gdzie wsadzić. No ale to zobaczymy, będziemy myśleć, najwyżej będziemy, będziemy rozdawać roje, może komuś się, się pszczoły, pszczoły przydadzą. Jak słyszycie, idzie burza, grzmi sobie, także no ja takie podsumowanie nagrałem tych moich ostatnich przeglądów, które były pierwszego maja. Dzisiaj mamy trzeciego maja, pogoda się zmienia. Dzisiaj właśnie jakieś gwałtowne burze zapowiadają na popołudnie i od jutra już ma być zmiana pogody, dużo chłodniej i deszczowo do połowy kolejnego tygodnia. Okej, co chyba chciałem powiedzieć, to wam powiedziałem, także trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!